Dzisiaj w Warszawie będzie prezentowany spektakl Michała Zadary, Wałęsa. Jakby się pan czuł, gdyby ktoś o panu chciał zrobić sztukę teatralną za życia?
Jakby był Wałęsą, to bym się zgodził. Jakbym był zwykłym, normalnym człowiekiem, to bym raczej prosił, żeby tego nie robiono.
Po pierwsze, proszę pana, to panowie pytacie mnie o Wałęsę, a nie o mnie. Jeżeli chodzi o mnie, to takiej obawy nie ma i nie będzie. Natomiast nie mam nic przeciwko temu, gdyż no, ja treści nie znam, ale w ogóle przypuszczam, że o Wałęsie można mówić, jego zasługach tylko w sensie pozytywnym, a zatem nie widzę przeszkód.
Jeśli ktoś potrafi przez pryzmat Lecha Wałęsy zobaczyć jakąś nową rzecz dotyczącą egzystencji każdego z nas, dlaczego nie? Tym bardziej, że Lech Wałęsa jest nietuzinkową postacią, najbardziej znaną polską postacią na świecie. Tak jak są filmy, jak pan wie, o Dalajlamie, Mały Budda, czy parę innych filmów na temat właśnie Dalajlamy. Dlaczego nie mają być na temat Lecha Wałęsy?
Albo sztukę?
Gdyby było ciekawe i pouczające dla młodzieży, tak. Ale ponieważ takie nie jest, więc.
No ja się zgadzam z koleżanką, absolutnie.
Jeśli się jest historyczną postacią taką jak Lech Wałęsa, który przecież, jak pamiętamy, nawet występował w filmie, który był głównie o nim, no to trudno się dziwić, że będzie się bohaterem twórczości. Myślę, że Lech Wałęsa to potraktuje z właściwym poczuciem humoru.
Się bawić, a oni pilnują.